Moja kolonia Camponotus fedtschenkoi prawie się zatrzymała w rozwoju. I to na pewno wielu z Was mogło spotkać. I za każdym podejściem nie wiedziałem, dlaczego to się dzieje. Ale teraz się to zmieniło i znalazłem rozwiązanie i dziś Wam je pokażę. Camponotus fedtschenkoi to jest gatunek, który hoduje naprawdę wiele osób i praktycznie każdy prędzej czy później spotyka się z tym samym problemem, że się zatrzymują z rozwojem. I u jednych zaczyna się to praktycznie od początku, kiedy pojawiają się pierwsze robotnice, u innych potrafi się to pojawić później, a u innych w ogóle i potrafią wyprowadzić fajne, wielkie kolonie Camponotus fedtschenkoi. I sam miałem z nimi wiele podejść. Jedne kolonie potrafiły wyprowadzić ładne pierwsze pokolenie, a potem się zacinały i miały straszliwy problem, by wyprowadzić kolejne. U jednej miałem taką sytuację, że królowa przekręciła się, przeprowadzając całą kolonię do gniazda ziemnego, a u ostatniej miałem tak, że kolonia fajnie się rozwijała, a potem się zacięła i przestała się rozwijać. I zrobiłem jeszcze jedno podejście i postanowiłem zrobić to teraz inaczej. I moje ostatnie podejście do Camponotus fedtschenkoi zakończyło się niepowodzeniem. Postanowiłem jednak jedną rzecz sprawdzić, bo te mrówki pochodzą z Azji Centralnej. I wiele osób wspominało, że można je zimować. I dałem tę królową po podkarmieniu na zimowanie. I co się okazało? Normalnie możemy je zimować. I też zwróciłem uwagę na jedną rzecz, że teoretycznie przez to, że one mogą przezimować w tej takiej temperaturze lodówkowej, możemy się spodziewać, że kiedyś może dotrą do Polski. Oczywiście nie za mojego życia ani waszego, ale za wiele setek, może tysięcy lat Camponotus fedtschenkoi będzie w stanie żyć w Polsce. Teoretycznie. Ale zakres ich występowania oraz taki marsz, który możemy widzieć, sugeruje to, że możemy się kiedyś tego doczekać. I wydawało się, że właśnie zimowanie mogło być kluczem do ich rozwoju, ale jednak to nie było to. Dlatego postanowiłem spróbować jeszcze raz. Ogarnąłem sobie nową kolonię Camponotus fedtschenkoi, zacząłem ją hodować zupełnie normalnie, do etapu aż wyprowadzi pierwsze pokolenie. I kiedy je zobaczyłem, naprawdę się ucieszyłem, bo robotnice u tego gatunku są naprawdę wyjątkowe i są mega śliczne. Uwielbiam ich kolorystykę, są naprawdę żółte i przypominają nasze polskie Lasius flavus. Ale królowe Camponotus fedtschenkoi też potrafią mega zaskakiwać. Moja ma jedne z piękniejszych ubarwień, które występują u tego gatunku. Oczywiście u nich ta genetyka jest trochę dziwaczna, więc niektóre potrafią być bardziej czarne, a inne potrafią być takie aż wręcz czerwono-pomarańczowe, coś tego typu. No i z tymi, tym lepiej wybarwionymi, tym gorzej się potem pracuje. I moja królowa, o dziwo, mimo że ma taką ładną barwę, rozwija swoją kolonię, ale w przeszłości też miałem takie sytuacje, że tego typu królowe potrafiły się w ogóle nie rozwijać, a te takie klasycznym ich ubarwieniem super się rozwijały. I kiedy pojawiły się te już pierwsze robotnice, królowa wraz z robotnicami potwierały wszystkie poczwarki, wiedziałem, że to jest ten moment i czas przystąpić do kolejnego etapu, który możemy nazwać spokojnie eksperymentem.
I postanowiłem podejść do mojej kolonii trochę inaczej niżeli zwykle, nie tak jak zaleca się przy tego typu gatunkach z rodzaju Camponotus, czyli trzymanie królowej w próbówce, aż osiągną daną ilość robotnic, tylko od razu umieściłem je na arenie, dałem im trochę wystroju oraz dałem im samo gniazdo, które było totalnie suche. I na początku było to gniazdo korkowe, jednak mrówki średnio się nim interesowały i dostały ode mnie gniazdo gipsowe, którym na początku też nie chciałem mieszkać, ale po drobnych kombinacjach usunięciu praktycznie całego wystroju, pozostawiając suchy torf, próbówkę z wodą oraz to właśnie gniazdo, mrówki finalnie się już przeniosły do gniazda. I myślę, że spokojnie Camponotus fedtschenkoi mogłoby być dalej na przykład w gnieździe korkowym, czy też jakimś innym gnieździe, że to jest bardziej plastyczne podejście, tylko że akurat to gniazdo gipsowe było na tyle małe, że bardziej pasowało mrówkom niżeli te gniazdo korkowe. I jeszcze miałem możliwość przykrycia go, co bardziej pomogło mrówkom, jeżeli chodzi o zachęcenie ich do przeprowadzki. No i finalnie się na to zdecydowały i zamieszkały już na stałe w tym gnieździe. I teraz pewnie wielu z Was mogło się zastanowić, hej, czemu nie nawodniłeś im tego gniazda? Czemu one w ogóle chciały się przenieść do totalnie suchego gniazda? Nie jest to w ogóle dla nas logiczne. I tu właśnie zaczyna się to najciekawsze, bo jeżeli spojrzymy na mapę występowania Camponotus fedtschenkoi, że pochodzą one z terytoriów Azji Centralnej, rejonów suchych o bardzo specyficznym, surowym klimacie, kropki moim zdaniem łączą się same, bo te mrówki przystosowały się do niskiej wilgotności oraz dużych wahań temperatur, a samo ich środowisko jest bardzo nieprzyjazne oraz przypomina bardziej klimat pustynny. Dlatego moim zdaniem one nie przepadają za zbyt dużą wilgotnością i będą w stanie wyprowadzić pierwsze pokolenie w próbówce, ale z biegiem czasu będzie im coraz bardziej przeszkadzać ta wilgotność, co utrudni rozwijanie dalej kolonii. I możliwe, że najprawdopodobniej te kolonie, które bardziej się zaczynały później rozwijać, miały dużo dłuższe próbówki i miały przegrodę z korka, które mogły ograniczać tę wilgotność, dzięki temu kolonia mogła się rozwijać. I co ciekawe, mrówki w moim przypadku miały wybór. Mogły wrócić spokojnie do próbówki z wodą, a zdecydowały się na gniazdo, które było totalnie suche. I jedyną wilgotność, jaką mają w tym gnieździe, to jest to, co przynoszą same robotnice, a ja w ogóle nie ingeruję w to gniazdo, co potwierdza moim zdaniem, że one właśnie lubią tego typu klimat. I kiedyś zauważyłem też coś podobnego, kiedy przeprowadzałem moją kolonię do nowego formikarium, gdzie miały gniazdo korkowe wcześniej i ono było właśnie też totalnie suche, miały próbówkę na arenie i kolonia miała fajny rozwój, miała już nawet majory. I przeniosłem kolonię do gniazda ziemnego z torfem. No kolonia przeniosła się, wkopała się, a potem królowa się przekręciła od najprawdopodobniej za dużej wilgotności. I wielu hodowców Camponotus fedtschenkoi ma te same problemy co ja mam i często mnie pytają, co robić. I aktualnie już od jakiegoś czasu powtarzałem, że dawaj suche formikarium, i mrówki powinny ci się rozwijać. Więc okazuje się, że ten gatunek jest specyficzny i wcale nie jest trudny, po prostu trzeba zrozumieć jego środowisko naturalne i hodowla może być banalna, tylko trzeba zmienić podejście do jego hodowli. I oczywiście wiem, że to temat kontrowersyjny, każdy hodowca ma swoje metody, ja mam swoje doświadczenia i w pełni to szanuję. To jest moja osobista obserwacja oraz też opinia, więc no możecie się jej posłuchać, nie musicie. A teraz wróćmy do mojej kolonii Camponotus fedtschenkoi, które po kilku miesiącach takiej hodowli mają się świetnie. Pojawiły się niedawno nowe larwy. Robotnice też sobie furażerują normalnie po arenie w poszukiwaniu nowego jedzonka. I Boże, jakie one są śliczne! Sama królowa oraz potomstwo przesiadują w dużym gnieździe, które jest trochę za duże, ale nie jest aż tak duże, jak może się wydawać. I mają ładne larwy, nad którymi siedzą i się modlą. I muszę też zacząć trochę bardziej obserwować, czy to potomstwo się rozwija, bo możliwe, że będę musiał je przezimować. Tylko w moim wypadku ja będę je dawać na zimowanie parapetowe, od razu mówię, no bo przy takim suchym gnieździe nie odważyłbym się je dawać do lodówki. A nie chcę ich zmuszać, żeby wracały do próbówki. Mrówki też zrobiły dość ciekawą adaptację wejścia do samego gniazda, bo dały tam dużo suchego torfu, przez który spokojnie mogą one przechodzić, ale potencjalny wróg miałby już problemy. To jest klasyczne zawężanie przestrzeni, które mrówki stosują. Obstawiam, że jakby gniazdo było odsłonięte, to one by tak sobie tym torfem zasypały całe gniazdo i czuły się wtedy bardziej bezpieczne. To jest typowe dla mrówek i tutaj nie ma dla mnie jakiegokolwiek zaskoczenia, ale bardzo mnie cieszy, że one takie adaptacje też robią, bo znaczy, że się czują w samym gnieździe dobrze oraz bezpiecznie. I co najśmieszniejsze, gdybym hodował Camponotus fedtschenkoi tak jak wcześniej to robiłem, to już bym dawno nie miał kolonii i wszystko by poszło do Walhalli. Mam nadzieję, że ten materiał Ci pomógł. Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, napisz Fedy, zostawię Ci serduszko. Dzięki tym osobom powstał ten film. Nie zapomnij go podbić i zapraszam Cię na Mrówki Gamę, jeżeli jesteś ciekawy, dlaczego przez dłuższy czas nie było filmów na kanale.